Halo, halo, o, naprawiłem. Słychać mnie już na spokojnie. Ja byłem po prostu wyciszony przez ten cały czas. XD, wyciszony byłem. Ha. Ja byłem wyciszony. Śmieszne. Wyciszony byłem. Halo, halo, o. Byłem wyciszony. XD.
O elo. Ej. Co tam? Czyżby tabliczki? Chcesz DC? Ja na max 3 jestem teraz na tym chunkmc jestem na max 3. DC. O, Max 3 wbij na DC. Tego serwera.
Siema.
Elo, to ty? Halo.
Halo?
Ty masz ten nick Oxidator? To ty jesteś?
Nie.
Co?
Co? Nie.
Nie?
Nie.
A, jaki ty masz nick w Minecrafcie?
99999L.
Okej.
Ej, mogę ci dać taki fajny sposób, ale musisz dać mi kostium za to. Ale serio, to działa.
No na imię. O. A, czekaj.
A masz kostium?
Nie. Nie wydaje.
A peta masz?
Mam peta. Ja mam nick, ja mam 200 dolarów.
A, a ile masz kasy?
Ja mam nick w Minecrafcie podłoga przeznaczenie podłoga. Tak, wiesz co ma, wiesz, life on takinda. To ja.
Ej, a jakiego masz peta?
Reniferek.
A pokazać ci sposób na kopiowanie?
Jakie kopiowanie, w jakim sensie?
No na przykład możesz sobie skopiować peta.
No to pokaż. To. Chcę to zobaczyć.
No, patrz. Masz peta, co nie? Wpisz ukośnik pety.
No.
No i zdejmij peta i szybko wyjdź ze serwera.
A nie, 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 bo dostanę sobie bana albo coś. Dobra, czekaj. Nie chce mi się.
Nie dostaniesz bana.
Wyślij link na priv. A mnie po prostu elo. Halo, jesteś? Halo. Halo.
No.
No elo, elo.
Ej, powiedz mi jedno, czekaj.
No. Co?
Jaki masz Excalibur?
31%. Okej. Dzięki.
A teraz powiedz mi jedno, powiedz, ile ci zadam, okej?
Dobra. Ale czekaj, bo ja mam taki, wiesz, taki po prostu, tak jak herc, muszę sobie wyłączyć.
Chyba z...
O, no. Zadaj, no.
Ej, ja tu...
Czekaj, jestem koksa, no.
Dobra.
No. 2,5 na hita.
Czekaj, bo ja tu patrzę, jak grupowałem typa. Chcesz sakwę?
No, przydałaby się. Chciałbym najbardziej koronę.
Mogę ci dać auto do...
<laughs>
Ja, mordo.
Masz koronę? A masz dwie? Masz dwie?
Mordo, nie, ale...
Co?
I... Mam koronę, ale mam tylko swoją. Łap jeszcze to.
A. A masz jakieś kostiumy oprócz tego Urwisa?
Nie.
Okej.
A może chcesz może tego? Jak to się nazywa? Ej, to bierz te itemy ode mnie, jak chcesz. Chcesz może full seta na zapas?
Mam zapas, ale to al full?
No full zapas, że całe seta na dwa mogę ci dać jeszcze. Ja mam cztery na zapas przynoszę.
A ci chodzi może z full enchantami?
A nie, no z full setami to nie. Takie tylko ja mam. Aktualnie ja mam takie na sobie.
A, okej.
Ty, w ogóle, wiesz, co się przed chwilą stało? Ja się depłem do jakiegoś nubka, on miał zwykłego seta. Nagle na mnie się sześć osób z koroną i ułaskawieniem wbiło.
Aha. Czekaj.
Dosłownie użyli dwóch bloków
A ten klan DM to jest twój klan?
Tak.
A ty jesteś, nie wiem, w topce albo coś? Czy nie?
Nie. Ile masz rankingu?
1000? <laughs> Grałem od godziny tutaj.
Czekaj. Przyjmij.
Co? Klan. Do DM.
No.
Ja raczej mini-medy dostanę. <laughs> Niestety.
Nice. O i dobra. Czekaj, co ja ci mogę dać? Chcesz jakiegoś może, powiedzmy, Endermanka? Daję plus 3 do obrażeń.
Tylko to?
Czekaj, bo ja tu patrzę, co jest jeszcze.
Bo ja mam reniferka.
Ale to jest, a ile, co ci daje reniferek?
Stały efekt podki szybkości 1, nigdy nie stajesz się głodny, minus 50% obrażeń od Dripstone plus jedno serce.
To jest, bo ja ci mogę dać dosłownie Endermanka, który jest, jak bijesz chłopa, to masz plus 3 obrażenia.
To możesz dać. A da się tutaj swapować petami, czy nie?
Co da się?
Swapować petami, no że wiesz, podczas PvP. No, że sobie peta zmieniasz.
Czekaj, a sprawdzimy, czekaj, weź mnie bij z łapki.
A nie mogę, bo wiesz.
A. A no, i teraz.
No. Można!
O, no.
Dobra, dobra. To lubię już to.
Łap.
Lubię już ten serwer. <laughs>
Ja dosłownie, ja przy sobie mam wszystko po stack. Mam stack bombard, mam stack kostek. Ja jestem tak full przygotowany na bitkę tutaj, że...
Tak.
Chcesz potrapować razem?
No nie wiem. <laughs> Oni chyba będą widzieć.
No ale nie typu z live'ów, bo...
No ta. Ale to idę.
No to chodź tu. Wbijaj. Wbijaj tu.
Czekaj już. Tylko ty mnie nie strapuj.
Nie, no nie, ja to nie zrobić tego. Ja lubię wspierać tych. Stań po środku na razie, bo ja cię muszę zabudować. Lubię wspierać nowe osoby.
A to my robimy double Nemosa? Czy co?
No tak.
Chyba.
Włącz gammę. Proszę się, włącz gammę.
Fullbrighta mam i tak.
Ja se coś zrobię, czekaj, ja ci też to zrobię, że będziesz mógł skakać sobie do wyżej.
A to ja będę trapować? Czy co?
Czekaj. Stawiasz łeby co chwilę, ja go będę bić.
To daj łeby. <laughs>
Czekaj, a ty już wpisałeś wszystkie kody, czy nie?
ZW. Jeszcze raz.
Bo jest dużo kodów. Wpisz sobie kod rekompensata, TikTok start.
Wpisałem. No to wpisałem, no.
Aha. Aha. A czekaj, a to masz może rangę tank, czy nie?
No, no mam chunk, no mam.
No to co robisz? Ej, jak ty masz tanka, mogę klucz do kostiumu z tanka? Proszę.
Czy do, co ja gadam, do książek?
Czekaj chwilę. Dobra, no już jestem, no. Halo.
No to odbierz z tego kita? Książka?
No, odebrałem, no.
No i co ci poleciało?
Jakiś syf totalny.
A z książek?
Otrucie.
O, czekaj. A, dobra, ja mam.
A to już miałem już to na Excaliburze.
No czekaj, ja patrzę, coś ci mogę dać. Możesz, wiesz, co możesz robić? Weź sobie to i to jeszcze. I będziesz ciągle tego. Graczy tym. Masz kostki? Ty masz kostki?
Mam 9. Oj. Ile?
Mało, ja mam 400 takich. To 100 tysięcy. <laughs> No.
A korona to ile kosztuje?
No tak 700k? 500?
Bo ty masz ile kasy?
Ja mam 50. Znaczy co ja pierdolę, 100.
Bo jest kostium na rynku. <coughs> Przeciwzakażeniowy.
Ale to przeciwzakażeniowy nie opłaca się kupować.
Urwisa też jest. Oj. Urwisa.
Ale go się nie opłaca kupować tego zakażeniowego.
A Urwisa też jest.
Ja mam zakażeniowe aktualnie tego, bo ja wcześniej. Wiem.
No ta, a mi się chociaż jakiś kostium przyda, co nie?
A, czekaj.
<laughs> Jak nie ma żadnego.
A chłopie, ty kostium czwarty. Ja kostium tak łatwo. Ja nie mogę tak łatwo.
Nie wiem.
Czekaj.
<clears throat> Czekaj, a bo ja topek nie dałem. To do tej Excalibur 45%. O. O wiele lepiej.
Jeśli ktoś chce iść do DPA.
No to ty pisz, bo ja mam, wiesz, makro na live'a.
O, depa się.
Kto?
Jakiś dyket, czekaj, depa. Masz dźwignię? Dobra.
Nie.
Ty stawiasz się. Stawiaj, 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 stawiaj. Dobra.
Co tu się stało?
Ja zamienię sobie kostium.
Ja mu w ogóle coś biję?
Czekaj. Magor, dobra, czekaj. Zainfekowałem go. Przesuń się.
Co to takie lagi? Ale mnie bijesz.
O, sorry. Zamieniłem na ten kostium. Ja muszę go wziąć na nielotkę. Nie spierdolił. On ma Excalibur, widzę w łapce, że ma. Ma... Ja mam speed, ja na speedzie go dogonię w ogóle szybko.
Dostał kostkę.
Jest na nielotcie. Znaczy, ma nielotkę.
Oj, Arno.
Nie orno, widzę go. Czy ty jesteś jakiś... Miałem jeszcze cię przez niechcący zainfekowałem. Weź się przesuń. Daj mu nielotkę, jak możesz.
Już, nie notka. Czemu na to?
Dałeś? Dałeś.
Nie, ja na ciebie dałem.
Sorry, przesuń się.
O, Arno. Ja, PDD.
U. Już prawie go miałem. 5 serc mu zostawiłem. 5 pieprzonych serc.
Ile jest subów? 101.
Dużo. Czekaj, tu sobie dam nielotkę, tu sobie dam tu.
Co mówiłeś?
Że... Moim zdaniem, że ja mam 5. Ej, chcemy ojebać.
Czemu jakiś chłop, który ma rangę przyjaciel, ma dostęp do ticketów?
Ma?
No, jakiś chłop z rangą przyjaciel ma dostęp do ticketów, jakiś booster. Nie wiem, Kacia Półko i Babuska.
Bo to jest chłop, który... To jest chłop, który boostuje serwer po prostu. Ej, chodź szybko, typają się multum graczy do mnie. Dawaj szybko. Czekaj, czekaj. Halo, jesteś?
No halo, jestem, no.
Przesuń się, przesuń się, przesuń się, przesuń się.
Okej, no.
Wstawaj tu, wstawaj tu, wstawaj tu.
Jestem, no.
Masz obsydian, to się szybko zabuduj. Dobra, depam. To accept all. Trzech graczy depnąłem. Zmieniam kostium.
Oj. A, on ma łaskawieńca.
Uciekaj, uciekaj. Tak, walnę tu bombę, walnę tu kostkę. Uciekaj, tylko czekaj, ja go zabiję. To on od ciebie ucieka?
Ja uciekam.
On od ciebie ucieka.
No.
Co za bot jest z łaskawieńcem. Czekaj, ja go zainfekuję jeszcze.
Ja mam pewnie za dużą aurę.
Na to.
Oj, kostkę dostał.
Ja przesuń się. Czekaj, wiem, wiem. Czekaj, czekaj.
Debil ma lagi, ten debil ma lagi, czekaj. Przesuń się. Nie bij go, proszę, nie bij go.
Okej, dobra, dobra, no. Perła do góry. On ora na wszystkie strony.
Mam go. Mnie nie mu dam. Nie lot. Takiego. Gdzie on jest?
Nie wiem.
Nie. Dobra, uciekł. Ale że od ciebie, ora tego.
<laughs>
Nie wiem. Hop, skoro mam od ciebie ora. Ora. Musimy znaleźć naszego tam. Dobra, nie. Siadaj.
Czekaj, wiesz co, ja już sobie wyłączę.